Demitologizacja. Często występuje podczas podróży, mam jakieś wyobrażenie odnośnie miejsca, spotęgowane kulturą, opowiadaniami bliskich, dojeżdżamy i jest zupełnie inaczej. Jeśli chodzi o Madagaskar, wiele osób postrzega to miejsce jako bardzo niebezpieczne, najczęściej z powodu braku informacji lub braku wiedzy. Tłumaczę, najchętniej danymi. Global Index Peace od lat mierzy wedle wielu kryteriów poziom bezpieczeństwa na świecie. Kryteria takie jak bezpieczeństwo polityczne, militarne, osobiste, majątkowe, wewnętrzne, zewnętrzne dla kraju. Madagaskar na czterdziestym czwartym miejscu, o wiele wyżej niż wiele krajów, chociażby Unii Europejskiej. Czy dzisiaj w Paryżu jest bezpiecznie? Lub w Szwecji? No nie. A jeśli chodzi o Madagaskar, niebezpiecznie jest tam, gdzie nie ma warunków dobrych do rozwoju, nie ma warunków agrarnych, jest sucho, jest brak wody, tam nie ma turystów, tam jest biednie, tam może być niebezpiecznie. A my jesteśmy zupełnie gdzie indziej i o tym w następnym filmie.